Bardzo proszę do środeczka i na pierś. Dobrze? Momencik. Pan, gdzie jest Sebastian?
Jesteśmy na lotnisku Babicz, blisko Kołobrzegu, gdzie będziemy doskonalić technikę jazdy samochodem.
Możemy na koniec skonfrontować nasze czasy, nie ma problemu żadnego.
Cały zespół 10-osobowy jest jedynym zespołem w Polsce, który przeszedł szkolenia w Niemczech w największym ośrodku doskonalenia techniki jazdy ADAC w Linthe pod Berlinem.
Mamy tutaj kilka ciekawych samochodów, które chcielibyśmy udostępnić naszym gościom. Wśród nich mamy Fordy, mamy Ople, mamy Giuliettę, która jest jedną z gwiazd naszych tutaj testów. I oprócz tego mamy Jaguara. I mamy nadzieję, że wszyscy zabrali ze sobą dobre humory, pogoda dopisuje i myślę, że będzie wszystko w porządku i wszyscy wrócimy w komplecie.
Poczekamy tylko, aż te auta nam odjadą. Ja zapraszam pierwszego chętnego. Poproszę o imię, nazwisko.
Duży nacisk kładziemy na hamowanie awaryjne, jednak jest to taki element, który najbardziej przydaje się w takich trudnych sytuacjach, a jak zauważamy na naszych szkoleniach, bardzo mało osób zdaje sobie sprawę z tego, że nie potrafi hamować w nowoczesnych samochodach wyposażonych w systemy ABS.
50 km na godzinę. Już drugi kierowca ma zawsze łatwiej, bo już ma doświadczenie. Ok, zapraszam Fabio. 70 km na godzinę. I w tym autku również na bramce startowej zamiana kierowców, a ja poproszę kolejną partię.
Zakręt trzeba patrzeć na drogę, a nie na przeszkody, na drogę ucieczki i na kolejny zakręt, tak? No bo ludzie patrzą przed auto, kierowcy patrzą przed auto, tak? I czasami już jest za późno. Wchodząc tu musimy daleko perspektywicznie patrzeć to, co jest dalej na kolejny zakręt. Tu macie właśnie odzwierciedlenie tego, wchodząc w jedną bramkę, nie patrzcie na tą bramkę, tylko już dokładnie na następną, tak?
Refleksję strony wchodzimy, dociążaj przód, ściągaj nogę z gazu przed zakrętem.